Siemanko, to znów Saugaro, a to jest Serious Sam drugie starcie. Nagrywam tutaj od razu drugie starcie, bo pierwsze starcie nagrywamy razem z Ksedobilem w trybie kooperacji, które pojawia się na jego koncie. A tutaj będę nagrywał singla. Zaczniemy na... Właśnie tak się zastanawiałem i nagram poważny poziom, ciekawe jak mi pójdzie. Tu jest właśnie intro. Wróciliśmy w przeszłość pierwszej części, by uratować świat. To jest pierwszy poziom właśnie z pierwszej części. Różnica jest taka, że pierwsza część toczy się w starożytnym Egipcie, a tu jesteśmy przeniesieni do południowej Ameryki, Babilonu i średniowiecznej Europy. To był boss pierwszej części.
Jakiś mały stateczek leci za tym wielkim. I tutaj się zaczyna pierwszy poziom. Ogólnie pierwszy epizod to Ameryka Południowa. O, nasz statek. Dobra. No to idziemy. Już mamy tu piłę. Tu bardzo fajne jest to, że można sobie ścinać te drzewa. Jak się długo przytrzyma. O, to realistyczne. To upadanie tego drzewa nie było, no ale zawsze coś. Co tu mamy dalej? Informacje tutaj. O każdym poziomie jakieś informacje i o uzbrojeniu. Nóż, shotfield i piła łańcuchowa. Ciekawe, co będzie dalej. Leci już na nas tu jakieś... A, z piły go! Oj, lecą już klery. O kurde. Dosyć mocno biją. O. Już wiem, dlaczego ten poziom się nazywa poważny. Będzie tutaj ciężko.
I wszystko się zaczyna od początku znów. Dobra. No jesteś, sam jesteś. Dobra, weźmiemy tu jakąś lepiej pistolet, bo tutaj załatwimy go z daleka. O, za dużej siły nie ma. No ale zawsze trochę strzela. Bo już wyszedłem tego do końca, żeby mieć więcej naboi. I lecą już te szkielety. To będzie lepszy pomysł niż zabicie ich z piły. Nie trzeba szybko się odsuwać. O, te zarośla przeszkadzają mi tutaj w strzelaniu. Może jednak piłę weźmiemy? Przydusimy guzik tylko. O. I się odsuwać. Jezu, gdzieś za mną jest. Oj, oj. Uff, dobra. Trzeba save'a. Dobra, zapisało się. 20 życia po pierwszej walce. O. Mamy shotguna już. Dawna miłość. Dobra, tego to się rozwali. Nie, żaby. Padają na strzał, ale ciężko w nie trafić. No cóż, nie za dobrze mi na razie idzie na tym poziomie. Ale cóż, nie będę się poddawał. Lepiej zastrzelę z tego. Będzie łatwiej. No nie, znowu. Dobra. Dobra. Ciężko w nie trafić w tych zaroślach. Ma jeszcze jakieś żaby? Tam lecą. Tu muszę je na tą polankę, gdzie tu trawy nie ma, tej wysokiej.
Jeszcze coś leci? Bo słyszę muzykę. A leci. Dobra, padła. Zobaczymy, co jakie mamy u nich informacje. Gnar samica. Szkielet skler. Tu ścięty miotacz ognia. I skoczek bagienny. Co będzie dalej? O, są kamikadze. Starzy znajomi. O kurde, są tutaj szybsi ode mnie o wiele. Tu. Już się wystraszyłem, że tutaj też kamikadze leci. O Jezu. Dobra. Co mamy za informacje o nich? Ścięty kamikadze. Dane taktyczne i uzbrojenia. Już widzę tam szkielety. Dobra, lepiej zapiszę, bo to co widziałem, jak one mnie haratają w pierwszej walce. Masakra. O, życie. Tu. Armor. Gdzie on jest? A tu. Tu on padł? A, tu leży. Uuu, oj, 15 HP. Uff. Już byki? <laughs> Ja 15 HP mam. Ludzie. Dobra, padł. Coś się pojawiło. Aha. Znowu ten zielony. Jeszcze jakiś piłacz mnie tu goni. Jezu! Tu mnie kule gonią, tu jakiś drwal. Muszę jakoś go zabić. Tego zielonego. Gdzie tu? O, życie, dobra.
Musiałbym podejść. A tak, żeby nie dać się trafić. Oj. Lepiej rozwalać. Jezu. Coś jeszcze na mnie leci? Szybko save, dobra. Co tu mamy? Heh. Szkielet go rozwalił. Tu trzy się na mnie rzuciły.